Sa! Hej, kochani, słuchajcie, witamy Was z Julką dzisiaj. Jej! Po raz czwarty? Czwarty. Pierwszy raz nagrywałyśmy u mnie na tej mojej ścianie ze zdjęciami.
Drugi raz pod moją choinką.
Drugi raz pod choinką.
Czwarty raz!
Czwarty rok z rzędu.
No.
Wow. Przychodzimy do Was z filmikiem.
Co dostałyśmy na święta dwa tysiące szesnaście?
Łup, łup.
I od razu na wstępie powiem, że nie chwalimy się tym, co dostałyśmy, tylko po prostu to już jest nasza taka tradycja.
Mówimy. Tradycja, dokładnie.
Pokazujemy, co dostałyśmy.
Tak. Dla wszystkich, którzy nie lubią takich filmików, to nie musicie ich oglądać. Jest multum innych filmików, które możecie obejrzeć na YouTubie. Także tak. Dla tych, którzy czekali, to zapraszamy. I ty zaczniesz?
Od y, mojego chłopaka y, mam dwie trzecie prezentu. Jedną trzecią dostałam po świętach, jedną trzecią dostałam dzisiaj i jedną trzecią jeszcze dostanę. <laughs> Więc tak, dostałam od niego taką brzoskwiniową bluzę, y, taką zwykłą z kapturem y, na siłownię.
Ale ładniutka.
Proszę. I od razu pokażę drugą część prezentu.
Pokaż, tak.
I to są rękawiczki na siłownię z Treka. Takie szaro-różowe eski.
Ale ładniutkie.
Bardzo fajne, bo dzisiaj w nich trenowałam.
Um, od jednej z moich cioć dostałam e, po prostu selekcję różnych słodyczy i to takich powiedz, powiedzmy, że dość nietypowych. Pierwsza z nich to jest taka mm, takie op- tak, pralinki, takie opakowanie pralinek.
Praliny.
I tutaj mamy z Oreo, Dejmem. Później mamy z Ewedla jakieś też desery, pralinki z nadzieniem o różnych smakach. Przepraszam cię bardzo, nie chciałam cię uderzyć. I później dostałam cztery rzeczy, z których się cieszę najbardziej. Jedne, których jeszcze nie próbowałam. To są mentosy o smaku shake'ów. I jest truskawkowy shake, bananowy shake i brzoskwiniowy shake. I dostałam trzy paczki takich niecodziennych żelków. To pokażę wam tylko tą, ale mam jeszcze takie e, ala kwaśne, chociaż one wcale nie są kwaśne. I to było wszystko, co dostałam od tej cioci, także to był pierwszy prezent, który dostałam. Więc typowo, Julka pokazuje rzeczy na siłownię, ja, a ja słodycze. Przecież nie może być inaczej.
To jak ja już się trzymam tej siłowni, to przejdę dalej. Od moich dziadków dostałam bluzę, z której bardzo się cieszę. Może ją pokażę.
Może pokaż?
Mm, to jest taka bluza z Gym Hero. Niby na siłownię, ale mi chyba będzie jej żal zakładać ją na siłownię, więc będę ją nosiła na co dzień. I jest taka, jest krótka, jest taką bombeczką, jest bardzo, bardzo ładna i z tyłu ma takie serduszko. I jest oczywiście girl power.
Ma bardzo fajny materiał.
I jest taka na jedno ramię. Tak off shoulder. No.
Elegancko.
Kapelusza.
O! <laughs> Co?
Eee, dobrze.
Pokażę może, co dostałam od dziadka. Od dziadka dostałam trzy rzeczy. Pierwsza to jest baza z Bielendy i wybrałam sobie tą nawilżającą, różową. Drugą rzeczą, którą dostałam od dziadka, jest książka Jeden dzień i jak niektórzy z Was wiedzą, to jest jeden z moich ulubionych filmów, więc bardzo się cieszę, że w końcu przeczytam książkę. I trzecią rzeczą, którą dostałam, jest kapelusz i jest to kapelusz z H M u.
To też jest na siłownię. Ja mogłam to wszystko pokazać za jednym razem. Od mamy dostałam najpiękniejsze leginsy na świecie, w których się zakochałam też z Gym Hero. I nie byłam przekonana, bo ja się bardzo boję kupować leginsy online, ponieważ nigdy nie wiadomo, jak człowiek będzie w nich wyglądał i na przykład wzór będzie pogrubiał, albo na przykład będą prześwitywały, albo cokolwiek.
No.
A te są z bardzo wysokim stanem, nie są za luźne u góry, co często się zdarza. Ym, są piękne po prostu i boskie i ćwiczy się w nich, i ćwiczy się w nich nieziemsko.
I bardzo kolorowe.
Nie są bardzo kolorowe, są tylko różowo, fioletowo, coś tam.
Ja, jak na ciebie są dość kolorowe. Czy nie?
A no ja na siłowni mogę.
Od mojej cioci dostałam zestaw kosmetyków do włosów z firmy L'Oreal i to jest ta seria Professional. Nie wiem, czy ona jest dostępna gdzieś w normalnym sklepie. To jest seria Expert, ta żółta i nazywa się Absolute Repair Liquid. Nie, Lipidum.
Liquid.
Liquid. <laughs> I bardzo ładnie pachnie moim zdaniem.
Ja nie czuję, ja boję się naciskać.
A to nie czułaś?
Nie.
Aha, no dobra.
Bardzo ładnie pachnie.
I drugą rzeczą, jaką dostałam, w sumie trzecią, kolejną rzeczą, jaką dostałam, jest książka Kamila Läckberg i jest to Morderstwa i woń migdałów. Także super, bo tej jeszcze nie miałam. Teraz czytam w ogóle książkę Kamili i um, tak, cieszę się. Zobaczymy, czy będzie fajna, czy nie będzie fajna. Pewnie będzie fajna.
Od mojego taty dostałam... Zdziwiłam się, ale jednocześnie się ucieszyłam, ponieważ dostałam od mojego taty szczoteczkę do zębów.
Mhm. Mam chyba tą samą.
Ale ja nigdy nie miałam takiej mechanicznej i nie wiem, jak to się mówi, się mechaniczna? Jak to się mówi?
E... Mechaniczna? A nie elektryczna?
Nigdy nie miałam takiej elektrycznej szczoteczki i bardzo się cieszę i w sumie nigdy nie przypuszczałabym, że ktoś może dać aż tak przydatny prezent, bo jeszcze się nigdy z tym nie spotkałam, bo takie szczoteczki nie są tanie, w sensie idziesz do sklepu i kupujesz sobie szczoteczkę za sześć złotych, a nie za dziewięćdziesiąt albo tam za osiemdziesiąt ileś.
Mhm. Nie. No.
Więc naprawdę się ucieszyłam, bo ja w najbliższym czasie bym sobie takiej nie kupiła, a one są bardzo długoterminowe. Więc to uważam, że jest bardzo trafny prezent. Jeżeli nie macie pomysłu na prezent, elektryczne szczoteczki to jest właśnie to.
Tak, ale... Na przyszły rok.
To jest właśnie to.
Ale po, faktycznie po twoim, ta, po, po twoim tacie bym się nie spodziewała tak praktycznego prezentu.
Praktycznego. Ja się bałam, że dostanę jakieś brzydkie korale.
No.
A dostałam mega praktyczne.
Dlatego mówię, a dostajesz szczoteczkę.
Ja się cieszę.
To jest, to jest ewenement, co nie? No, to już z górki będzie.
Bardzo się cieszę z tego. No. To jest nasz widz mały! Nas ogląda!
Nasza publiczność na żywo.
O, Jejku, jejku!
Tak, ojejku, jejku! Od babci i od cioci dostałam całą gamę kosmetyków. I widzę już tutaj, że jednej pomadki nie przywiozłam. Nie, znaczy przywiozłam, hu, nie przyniosłam. E, ale mam tutaj większość i dostałam dwie paletki. Dostałam paletkę z Lovely, tą Classic Nude Makeup Kit. E, i to jest ta bardziej różowa. Dostałam też paletę z Wibo Neutral i tą wam pokażę, bo tutaj nie widać tych cieni. Ładniutka jest, no nie?
Mhm. A jest dobra pigmentacja? Bo ja się strasznie boję tych.
Wiesz co, ja miałam tą pierwszą, ja miałam tą pierwszą, ona nie jest, ona, ona jest dobrze napigmentowana, troszeczkę się osypuje. Druga, której jeszcze nie próbowałam, ale wszyscy o niej mówią, więc bardzo ją chciałam wypróbować.
Ona wygląda, jakby była jak Huda Beauty.
Tak, tak. Następnie dostałam Bourjois City Radiance um, podkład jakiś rozjaśniający.
Zawsze to samo. Zawsze to samo. Ja zawsze ona pokazuje prezenty, a ja jeszcze patrzę sobie, będę poglądać. No, nie ma lepszego zakupu. Tylko to. Proszę.
Polecamy.
Pole... Przez
Wibo, jakbyście szukali jakichś tych, jak to się mówi, ambasadorek swojej firmy, to proszę bardzo, panna Julia kropka Cichocka.
Julia kropka Cichocka Instagram, zapraszam. Jeszcze tego nie było dzisiaj.
I ja. To pierwszy raz dzisiaj. Lulu siedzi tyłem do nas, ale jak któraś z nas pokazuje cokolwiek, to się patrzy i tak odwraca się.
Się odwraca tak, no.
No super. Dostałam też dwa lakiery do paznokci. Jeden w takim rewelacyjnym zielono-khaki moro odcieniu. I to jest Miss Sporty numer pięćset sześćdziesiąt.
Piękny.
I drugi to jest Lovely z serii Classic trzysta czterdzieści sześć chyba. I jest taki brudno-brązowy kolor. Dostałam też taką mini odżywkę z Isany Color Shine. Zobaczymy. Podobno taka jedna ma starczać na jedno użycie, to ma być bardziej kuracja niż odżywka. Nie wiem. Dam wam znać. I później dostałam cztery produkty do ust, oczywiście, bo nie mogło być inaczej. Dostałam takie masełko z Miss Sporty i ja już mam inny kolor i o nich mało kto mówi, a ja polecam, bo są rewelacyjne i ja mam tutaj akurat odcień pięćset My Sweet Mocha i to jest całkiem trafna, całkiem trafna nazwa i jest, są rewelacyjne.
Bardzo ładny kolor.
Także już mogę się później wymaziać. Naprawdę, naprawdę polecam zajrzeć do Miss Sporty, bo ja uwielbiam te pomadki. E, później mam Eveline Cosmetic Long Lasting Velvet Matte Lip Cream i ja mam odcień czterysta dwanaście Mystic Rose. E, I mam dwa ostatnie, mm, Extra Lasting z Lovely e, o numerze jeden, to jest ten, na który każdy poluje i nigdzie go nie można dostać. I po prostu bardzo się cieszę, że w końcu go dorwałam, bo jest to jeden z ładniejszych odcieni. Także fajnie. I ostatnia rzecz to jest rzecz z Revlonu i jest to numerek czterysta piętnaście Pink in the Afternoon.
Pink. Ten też taki ładny.
No, no nie taki codzienny.
Jaki to jest?
To jest ich ta podstawowa wersja czterysta piętnaście Pink in the Afternoon.
Ja dostałam od y, mojej przyjaciółki Basi. Dostałam zestaw do manicure i pedicure z takim przyrządem wyglądającym jak golarka do nosa, ale nie. I mam wymienne wkładki i już sobie wczoraj to robiłam i jest naprawdę fajnie. W sensie piłuje, poleruje, zżera i inne takie.
Ale to super. Baśka też jaki praktyczny prezent. Co się dzieje z tymi ludźmi?
Ja dostałam tak praktyczny prezent jak nigdy.
No. A to chyba tak.
Naprawdę.
Chyba ode mnie dostałeś tylko takie niepraktyczne. <laughs> Później od mojej cioci i od mojego wujka dostałam e, najpiękniejszą paletkę świata, czyli paletkę Zoeva Coco Blend. I ja mam ją dzisiaj na oczach i noszę ją nieprzerwanie od czasu, jak ją dostałam. I po prostu jestem w niej zakochana. Nie dość, że opakowanie jest po prostu przepiękne, bo jest, no jest rewelacyjne, to jeszcze, słuchajcie, la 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 la, te kolory są cudowne.
To prawda. Mm, no. Życie.
One są po prostu, no, no zobaczcie.
A bo ja nie wiem, czy wy wiecie.
A to Lulu jest.
To jest Lulu, a ja jestem jej mamą i to moje baby.
Z, z Instagrama znają. Już nie takie baby.
Jak to nie? A no prawie młoda kobietka. Ale czy dziecko przestaje być dzieckiem, jak staje się kobietką?
To już. Oj, jak jestem słodki. No masz.
O. Moje maleństwo małe.
O, dziękuję. I dostałam też taką super świnkę do powieszenia z Tigera, czarną. Ja jestem w niej po prostu zakochana i ona pewnie zawiśnie gdzieś u mnie nad łóżkiem. Jest po prostu tak słodka. Jeszcze, jeszcze mieli podobno takie krowy, takie głowy krowy i chcę sobie kupić bardzo.
Przerażające.
Jeszcze mam takie dwa prezenty troszeczkę bez kategorii, bo dostałam y, od Świętego Mikołaja, a, czyli samej siebie. Kupiłam sobie na święta Nails Incorporated lakier do paznokci w odcieniu Champagne Pop.
Wiedziałam.
Champagne Graffiti i...
A, nie?
<laughs> Nie. Nie. Mam takich przybranych. Cioci Gosi i wujka Łukasza, których nazywam przybranymi rodzicami i dostałam od nich książkę Jo Nesbo. Jak ktoś się inaczej czyta, to mi powiedzcie, bo ja nie wiem, ja nie pamiętam. I um, to jest książka pod tytułem Syn. Także się cieszę.
A ty jesteś ich przybraną córką.
Córką, dokładnie.
Badum. Ja dostałam taki słodki zestawik z The Body Shopu, e, który zawiera body butter, shower gel i gąbkę.
Uuu, to jest The Body Shopu?
I jest taki słodziutki, mały, nie wiem jak pachnie.
Jejka, misiu.
Co powiedziałam?
Myjkę, gąbkę.
Myjkę. Aż powącham.
Nie, nie wąchałaś jeszcze? Ja dostałam od mamy Julki, w sensie od cioci.
A to ja też.
A, no tak, dostałyśmy takie samo, Julka tutaj ma rozpakowane. Dostałyśmy głośniczek, słuchajcie, pod prysznic. To jest głośnik wodoodporny.
Wodoodporny!
Dostałyśmy obie tą samą świeczkę z Yankee Candle, um, All is Bright i
Boska. No moim zdaniem to jest najpiękniejsza świeczka, jaką ja mam.
jest cudowna.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Pa! I pewnie nic nie widać, bo jest za daleko, ale <laughs> dostałyśmy...
Tak to działa. Tutaj nic nie trzeba mówić. Ja wam powiem, ja wam powiem jedną rzecz i nic więcej nie powiemy. Powiem wam jedną rzecz. Tokio Hotel, dwunastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego. No. O, od mojej e, przyjaciółki Martysi dostałam płytę Blackbeara Handmade, ale niestety jej nie wzięłam. Blackbear wydaje albumy mm, tak jakby na różnych portalach. Nie wiem, czy SoundCloud to portal.
SoundCloud, no to jest aplikacja.
Aplikacje, portale, no różne takie. On tam je wydaje. No i ja się wkurzyłam, bo ja ciągle go słucham na Spotify'u, albo na SoundCloudzie, albo na YouTubie. I się zdenerwowałam i powiedziałam, że teraz jak już mam prawko, to chciałabym słuchać go w aucie. I poprosiłam o prezent właśnie Blackbeara na płycie. I mam dwadzieścia sześć utworów, to nadal nie wszystkie, ale dzisiaj już słuchałam i są cudowne, więc dostałam normalnie taką płytkę z okładką, taką pseudo i z wypisanymi utworami, więc w ogóle i w ogóle. Dostałam ksylitol <laughs> i mąkę kokosową.
Jej!
Uuu, tylko oleju nie mam, ale olej to sobie już kupię. Więc uuu, już dzisiaj jadłam budyń kokosowy, więc...
O proszę. Od y, Dawcia, od brata Julki. To było, to było to, nie? Dobrze, aha tak, bo cukierka zjadłam. Był taki, taka, wiecie, candy cane, ale już zjadłam i dostałam trzy, że dostałam maseczkę z Ziai, masło kakaowe. Dostałam jeszcze taki długopis z dzwoneczkiem, który będzie wszystkich irytował, ale po prostu mi się tak bardzo podoba. I tu jest napisane You can ring me anytime. Tabumc. Dostałam zestaw z Maybelline, tuszem Colossal i Colossal kredką do oczu, więc też w sumie praktycznie. Ostatnia rzecz jest najlepsza na świecie. Dostałam bryloczek z taką mini piersióweczkę z bryloczkiem, więc po prostu czad, bo nalewacie sobie tutaj i zawsze macie.
Ja od mojej mamusi dostałam jeszcze perfum Guerlain z tej serii z sukieneczkami. Um, ja miałam już tą taką króciutką, z rękawkami, takimi pufkami i to jest ta na jedno ramię.
No, ładne.
No, ja już miałam wcześniej, więc...
Ładniutkie. Ja dostałam od mojego ojczyma e, takie dwa drobiażdżki. Dostałam u takie śliczne, śliczne kryształkowe Kryształowe serduszko, które jest po prostu rewelacyjne i będzie pięknie wyglądać na zdjęciach nawet. I drugą rzeczą, jaką dostałam, to jest świeczka. I to jest świeczka z Bath and Body Works e, ma Mahogany? Mahogany Tea Wood. Nie, jeszcze inaczej. Mahogany Teakwood? Jak byś to przeczytała to drugie? Teakwood?
T. Aha, no tam jest K.
Bo tam jest K. Co nie?
Teakwood.
Teakwood. No. Magoha-, ma, Mahogany Teakwood.
Mahogany.
I pachnie po prostu jak, jak facet. Jak męskie, jak męskie perfumy.
Ja dostałam jeszcze od mojego wujka i cioci um, wkłady do Instaxa. Bardzo się cieszę, że mam kolejne do zestawu.
Jej!
Ja od Klaudusi dostałam książkę The Jack and Jacka i oczywiście nie mogło być za bardzo typowo, więc dostałam książkę Jack and Jacka z autografami Jack and Jacka. I to nie jest, że autograf, to jest oni...
Autograf! O, oni...
Nie, to nawet nie jest autograf. Jaki autograf? Oni dotykali tą książkę! Moją książkę! Tą! Rozumiecie? Nie waszą, moją! Oni dotykali tą książkę i ona będzie stała. To prawie tak jakby byli w moim domu i ją dotykali. To prawie tak jakby oni mnie dotykali. Po twarzy, po w ogóle, nie wiem. Tak? Dotykali ją. Jaki autograf? Jaka książka? Ich dłonie! To prawie jak ich dłonie. To jest przenośnia. Następną rzeczą, jaką dostałam od Clau, to jest e, z Colourpop. E, kolor Solo.
Riding solo, I'm riding solo, I'm riding solo.
Taki piękny, różowiutki, ultra matte lip. Proszę bardzo, taki różowy. Solo. Nie solo, tylko solo. Od Clau również dostałam torbę e, z Justinem, naszym babykiem. Dostałam również
Eee.
lakier taki z też Nailsync
Tak jest.
Paris Roche, Rouge, nie wiem, nie mam pojęcia jak to się czyta.
Ulala. Ro- róż.
Paris Rouge, taki czerwony, czarny z czerwonym brokatem albo metaliczny bordeaux.
Takie bordo, no.
Następnie dostałam case'a burgerowego, którym chyba jestem zakochana. Nosiłam go teraz przez całe święta. Jest po prostu piękny i najbardziej, najbardziej właśnie mi się podoba to, że ma złote cekiny zamiast sezamu.
I ma cekiny.
I to przemawia do mojej księżniczkowej duszy. Dostałam jeszcze case'a z takim buldożkiem francuskim. Przesłodkie. Dostałam jeszcze paletkę z Maybelline uh, The Nudes.
Deluxe. Yep.
Chciałam poczytać wam, ale niestety nie ma tak fajnego opisu jak tamta z Wibo.
Otworzyć ją?
Jest taka, o. dwanaście kolorów. Pięknych.
O proszę.
Eee, A, i jeszcze pokażę, jak w tym roku miałam zapakowane, bo zatrzymałam.
O!
Tylko oczywiście nie mogę znaleźć drugiego. O!
Siedziałaś tam chyba. Ręcznie malowane.
Ręcznie malowane, więc tak w tym roku miałam zapakowane. Ja zawsze zatrzymuję sobie jedno opakowanie, jak miałam tam e, te podpisy, no pamiętam, no nieważne. W każdym razie zawsze zatrzymuję sobie jej opakowania.
Zawsze, zawsze pakujemy inaczej. Jak chcecie sprawdzić, to na dole będą wszystkie trzy poprzednie filmiki.
Zawsze pakujemy inaczej, ja zawsze zatrzymuję. Była nam bateria.
Ale tylko raz.
Zmieniłam kolor pomadki. Klau chciałaby założyć kapelusz.
Mogę? Dziękuję!
A ja wyprodukowałam się na nic o najcudowniejszym prezencie, który dostałam od Klau, czyli o koszulce. LOL, you're not Kian Loli. I to nie jest byle jaka koszulka. To jest koszulka Couple Goals, ponieważ mój mąż ma, ta- mój chłopak ma taką samą, czyli Kian, jakbyście nie wiedzieli. Kian ma taką samą koszulkę. I z Klau mamy też przyjaciółkowe, bo Klau też ma taką koszulkę.
Jej.
I Klau z J C też mają Couple Goals, bo J C też ma taką koszulkę.
Nie, on ma swoją od J C, a ja mam od J C. Ja, co? To nie miałoby sensu.
Jo.
Mów.
W każdym razie, lol, you're not Kian Loli, więc jesteśmy couple goals z Kianem. I to nie jest byle jaka koszulka, bo to nie jest tak, że Klau ją sama zrobiła. To jest prawdziwa z jego merchu, czyli on dostał pieniążki za to. <laughs> Klau wsparła jego interes. I ja teraz będę go wspierać. I powiem to samo, co powiedziałam na kolacji wigilijnej z Klau.
Dobrze.
Nie, żeby zagadywało do mnie dużo chłopaków, ale teraz to już żaden do mnie nie zagada. Chyba że Kian. Chyba że Kian do mnie zagada.
Tylko Kian.
Tylko Kian. Może.
Ewentualnie Majucha.
Nie, no żartuję. Piszcie do mnie. Julia Cichocka na Instagramie. Drugie odejście. To było bardzo smooth.
Julia kropka Cichocka.
O, Julia kropka Cichocka.
O! E, więc ja od Julki dostałam też koszulkę z napisem Beach Switch i z takim przełącznikiem, więc idealnie po prostu do mojego charakteru.
To jest cała Klau.
To jestem ja w jednym obrazku, tak jest. E, I dostałam od niej później trzy kosmetyki. E, pierwsza rzecz to jest coś, co mam teraz na sobie i to jest rozświetlacz, ale e, to jest Blushing Hearts i on jest nazwany Triple Baked Blusher. Nie wiem, kto to, nie wiem, kto to nazwał um, różem, bo jako róż to się nie nadaje. E, i to jest...
Ja nie wiem, kto by to nałożył jako róż. Nie mam pojęcia.
Nie, no chyba nikt. Um, to jest w takim cudownym, cudownym opakowanku i ja mam, ja mam akurat kolorek Peachy Pink Kisses i wygląda on tak i jest prze, prze, przepiękny. A sobie jeszcze.
<laughs> I on e, nie jest w ogóle e, taki ciepły, właśnie on ma e, te chłodne undertones, bo wiemy, że Klau nie lubi złotych rozświetlaczy.
No nie przepadam.
A peach to się kojarzy ze złotym, a wcale nie.
A taki nie jest. Jest bardzo ładniutki, także uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam.
I dostałam jeszcze dwie rzeczy. Jedną, którą e, Julkę oszukano. To jest też I Heart, Make, I Heart Makeup i to jest Lip Lava Melted Chocolate o zapachu smaku Salted Caramel.
I naprawdę zapachuje, naprawdę zapachuje jak salted caramel.
Więc mój ulubiony. Zapachuje. Tak jest. E, I niestety kolorek nie równa się temu w opakowaniu, a już na pewno nie na ustach, bo na ustach on ma takie pomarańczowe podtony, em, więc e, inaczej. Natomiast bardzo ładnie i też go wykorzystam i pachnie po prostu nieziemsko.
Ale nie zmienia to faktu, że zostałam oszukana, ponieważ kto podmienia w opakowań? Ja nie sprawdzam opakowań, ja kupuję, ja otwieram opako- zamknięte, kupuję zamknięte opakowanie, mając nadzieję, że w środku będzie to, co mi obiecują, a okazuje się, że ktoś podmienił i włożył do środka co innego.
Nikt nie sprawdza chyba. Dokładnie.
Nie fajne.
Mm-mm. Rossmann. Mm-mm. Czy ty masz butelkę wódki tam?
Nie, to jest e, Liren. Podejście trzecie.
Uh!
Akcja!
Uhu!
Trzecie padnięcie baterii już za nami.
A nie drugie? Trzecie? No nieważne. W każdym razie <laughs> ostatnią rzeczą, jaką dostałam od Julii, jest e, Tony Moly Magic Food Banana Hand Cream.
Serio?
Co?
Serio? Dostałaś takiego banana?
Nie, niemożliwe.
No, dobra.
I on jest w takim fajnym, mięciutkim opakowaniu i pachnie bananami. I jest po prostu super i każdy powinien mieć taki
Każda kobieta powinna mieć takiego banana w torebce.
w torebce.
Jest mięciutki, squishy, squishy, ładnie pachnie i jest z Sephory, z koreańskiej tej, mm, z koreańskich kosmetyków. Mm, Moshi, moshi czy coś takiego.
Moshi, kushi moshi.
Koshi, moshi.
Kushi moshi. Polecamy. Tak. Jeszcze ostatnią rzecz, jaką dostałam od mojej mamy, jest torebka i dostałam torebkę Michaela Korsa, ponieważ moja mama zwariowała i kupiła mi torebkę Michaela Korsa. Y, tą, nie wiem, jaki to jest model, czy w ogóle on ma model, czy nie, natomiast jest mała, z długim paskiem, ze złotymi dodatkami y, i w środku ma takie dwie przegródki, więc jest cudowna, więc dostałam od mamusi.
I jest piękna.
Dziękuję. I to jest wszystko. Słuchajcie, to jest tyle, co dostałyśmy w roku dwa tysiące szesnastym.
To jest koniec świąt dwa tysiące szesnastego, koniec naszych prezentów.
Uhuhu.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Mamy nadzieję do zobaczenia za rok.
Oby.
Odsyłamy Was do innych naszych filmików sprzed wcześniejszych lat.
Tak. Roku?
Sprzed roku, jak byłyśmy w zeszłym roku, miał, miałyśmy takie na wyjebce, za przeproszeniem.
Od roku już nie było.
Dwa lata temu byłyśmy wow, no.
Się, u, byliśmy on point.
No, a dalej nie pamiętam.
A trzy lata temu ja miałam tylko jednego paznokcia przedłużonego.
Pamiętam, pamiętam, uczyłam się wtedy, no.
I byłyśmy, i byłyśmy, miałyśmy Christmas jumpers. Tak.
Prawda.
No. Także dziękujemy bardzo za oglądanie. Jeśli filmik się spodobał, to jak zwykle kciuk w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to co trzeba zrobić? Na dole.
Zasubskrybować! I dajcie nam follow!
Jej!
X little sun, X little X sunshine.
I julia kropka cichocka na Instagramie.
Ja. I xclaau.
Au.
Tak, e, wszy, wszystkie linki będą podane na dole i dziękujemy bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. A jeśli chcecie, żebyśmy jakieś konkretne filmy...
Jezus, błagam, proście ją o five minutes Smoky Eye Challenge. Ja to wymyśliłam. Ja wymyśliłam ten challenge, uważam, że jest świetny. Proście Clau o five minutes Smoky Eye Challenge. Bo, i Chicken Nugget Challenge.
Chicken Nugget Challenge! Kto chce, żebyśmy nagrały Chicken Nugget Challenge?
Albo five minute
Czekaj. Nagrywa się, dobra.
Albo five minute yy, Smoky Eye Challenge, ponieważ i ja, i Clau nie umiemy robić sobie smoky eye, więc uważam, że czarny, czarny smoky eye byłoby bardzo dobrym pomysłem.
Nie. Szczególnie czarnego. Tak. Więc jak coś, to piszcie w komentarzach i jeszcze raz dzięki za oglądanie. Mamy nadzieję, że mieliście super święta i pochwalcie się też, co dostaliście na dole i widzimy się w następnym filmiku. Pa!
Pa!